W tej chwili tak chcemy przedstawić o w sumie 11 zarządzeń najpoważniejszych
Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, ze mną dziś Jan Krysiak, Komitet Polityczny Korony, a także sekretarz generalny Konfederacji Korony Polskiej. Jest z nami również Piotr Heszen, Komitet Polityczny naszej partii. Szanowni Państwo, robaki na stół, ta przeżarta i zepsuta na wskroś chorobami modernizmu Unia Europejska szykuje nam kolejne robaczywe zarządzenia do 4 gatunków już wprowadzonych owadów jadalnych. Chce dołączyć kolejne 8, między innymi tak zwaną czarną muchę żołnierską oraz poczwarki samców pszczół, czyli poczwarki trutni. A przypomnijmy, jak to jest w chwili obecnej. Obecnie w krajach Unii Europejskiej można produkować 4 rodzaje owadów spożywczych. Są to między innymi mącznik młynarek, świerszcz domowy, jest to pleśniakowiec lśniący, a także szarańcza wędrowna. I drodzy Państwo, my jako zwolennicy swobód wszelakich wcale nie chcemy i nie zamierzamy krytykować tego, że ktoś chciałby sobie rozbudować akurat czy urozmaicić menu o robaki, o owady. Niech tam sobie każdy je co chce, co lubi, ale pytamy, czy aby na pewno urzędnicy, Unia Europejska i państwo ma prawo nam to menu urozmaicać, w zasadzie w nie ingerować i dyktować, co mamy jeść. Pytamy również, dlaczego za takimi rozporządzeniami zawsze stoją klimatyści. Mam tu przykład zdania, które doskonale ilustruje genezę powstawania takich robaczywych rozporządzeń. Otóż, cytuję, do szukania alternatywnej żywności popychają nas zmiany klimatu. Pytamy również, dlaczego tak uporczywie ta robaczywa propaganda wiąże się z praniem mózgów wśród najmłodszych pokoleń. Mamy tutaj z kolei przykład książeczki dla dzieci od Unii Europejskiej. Książeczka odpowiada na wiele pytań dotyczących klimatu. Pada tam między innymi pytanie, jak dbać o klimat, a wśród odpowiedzi czytamy taki pasus. Jedz owadzie burgery, jedz mniej mięsa. I drodzy Państwo, jeśli dodamy do tego systemowe, zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej, wyniszczanie hodowli, czy to bydła mięsnego, czy hodowli trzody chlewnej pod pretekstem walki z ASF, jeśli dodamy do tego równie systemowe wyniszczanie chowu drobiu w Polsce i w Europie pod pretekstem walki z ptasią grypą, jeśli dodamy do tego ponad 9 milionów złotych Dotacji dla spółki LabFarm z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju na projekty związane z produkcją sztucznego mięsa, tak zwanego mięsa komórkowego, to to wszystko nam się łączy w kropki, które tworzą dosyć futurystyczny, wydawałoby się, obraz zewnątrz sterowanej ludzkości, która wcale się nie rozwija, a zwija, a wręcz nawet zmierza do samozagłady. Już chyba tylko resztki zdrowego rozsądku albo jakiś cud mogłyby nas uchronić przed tym szaleństwem. Szaleństwem klimatystów, globalistów i tych, którzy chcą zaszkodzić Polsce, Europie i tym, którzy mienią się dzisiaj klasą średnią. Zapraszam teraz pana Piotra Heszena.
Szanowni Państwo, koleżanka tutaj wspomniała o tych robalach ośmiu, które czekają na audiencję w Unii Europejskiej, ale nie zapominajmy o tym, że Unia Europejska już pozwoliła na produkcję tak zwanej mączki owadziej, która jest w tej chwili jednym z komponentów naszej żywności. Możemy ją wszyscy zjadać i prawdopodobnie zjadamy, czy to w jogurtach, czy to w jakiejś konserwie, czy to w innym produkcie spożywczym. A 30% mączki, tylko mączki owadziej, tu aż wzdrygam się przed takim określeniem, to jest zawartość jelit i to, co tam w środku się właśnie, same jelita i to, co się w środku znajduje, czyli można powiedzieć, będziesz jadł G i to G z owadów i będziesz szczęśliwy, czy raczej będziesz musiał być szczęśliwy. Jakie to jeszcze zarazy w takich pseudoproduktach, w takich właściwie niszczycielskich, szatańskich truciznach się znajdują, to ja wolę tutaj przytoczyć, bo konkret naukowy zawsze lepiej przemawia, a mianowicie bakterie takie jak Salmonella, Escherichia coli, Campylobacter. O alergenach no to może nie będziemy wspominać, bo to jest materia lżejsza, ale jeszcze o takie piękne nazwy. Enterobacteriaceae, Proteus, Escherichia coli wspomniana, Pseudomonas, Salmonella, Staphylococci, Streptococci, Bacilli, Acinetobacter, Listeria monocytogenes, etc., etc. Ma to osłabić genetykę ludzką, ma to zdepopulować nas i zniszczyć w oczywisty sposób. To jest informacja świeża w kontekście jeszcze dwóch takich klocków do tej układanki, mianowicie z lipca, sierpnia najświeższy raport Forum Rzymskiego. Depopulacja przewidziana o 75%. Jest nas za dużo, drodzy Państwo. To można sprawdzić na ich stronach w tej chwili. To są naukowcy, to są byli premierzy, wysocy urzędnicy państw, biznesmeni z najwyższej półki. To się dzieje w tej chwili i teraz. Widzimy też to, co było Na olimpiadzie. Tam się pojawił jeszcze na tym otwarciu taki obrazek martwego miasta wokół palących znicze olimpijczyków. No to martwe miasto to jesteśmy my. Myślę, że dla tych, którzy chociaż widzą częściowo na jedno oko, to już od dłuższego czasu nie ulega wątpliwości, że od tych zjawisk trzeba się w jakiś sposób odciąć, że jest czas na to i że tutaj jednym z haseł oczywiście jest Polexit. Konfederacja Korony Polskiej w sposób stały te zjawiska rozpoznaje, bez jakiejś niezdrowej skromności możemy to powiedzieć o sobie, gdyż opieramy się na tym, co trwałe, meldujemy się do Państwa usług, bo tutaj stawka idzie o rzeczy najwyższe, takie skojarzenie ewangeliczne i osobiste, i polityczne również. My jesteśmy od tego, żeby zadbać o sprawy doczesne, polityczne, ale no to skojarzenie się nasuwa, oby się każdy z nas osobno i wszyscy razem nie znaleźliśmy się tam, gdzie, jak to mówi pismo, ich robak nie umiera, a ogień nie gaśnie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Zanim zaproszę do głosu Jana Krysiaka, wspomnę jeszcze, nawiązując do depopulacji, że w tej książeczce dla dzieci od Unii Europejskiej po poradzie jedz owadzie burgery, jedz mniej miejsca, jak dbać o klimat, jest również pasus miej mniej dzieci albo wcale. To a propos tej depopulacji. A teraz zapraszam do głosu Jana Krysiaka, który jest jednocześnie dyrektorem biura posła do Parlamentu Europejskiego, pana Grzegorza Brauna. Zapraszam.
Te działania Unii Europejskiej są oczywiście oparte o oszustwa. Władza zarówno polska, jak i władza unijna ma w tym zakresie spore doświadczenie, bo jeśli propagandziści mówią o Krajowym Planie Odbudowy, że to będzie wskrzeszać gospodarkę, pomagać firmom i tak dalej, to później z tych pieniędzy kupowane są fotoradary. Jeśli mówią nam propagandziści, że kilogram wyprodukowanej wołowiny oznacza 15 tysięcy litrów wypitej wody, no to to jest oczywisty obrazek, że ta woda znika. Natomiast no, trudno wymagać wiedzy o krążeniu wody w przyrodzie od lekkoduchów, którzy mają problemy z policzeniem liczby płci na świecie. Albo zawsze pozostaje im w odwodzie argument ad Gretum Thunbergum. Na przykład taki, że wyprodukowanie 1 kilograma białka z owadów emituje o połowę mniej dwutlenku węgla niż wyprodukowanie kilograma białka drobiowego. A wy zamierzacie jeść mięso drobiowe? How dare you? No oczywiście Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności tak naprawdę powinien się nazywać Europejskim Urzędem Zaglądania do Cudzego Talerza.
A Konfederacja Korony Polskiej, niezmiennie partia wolnościowa, partia narodowa, oczekuje od władzy, że będzie bronić wolności obywateli, że będzie bronić swobody handlu i że będzie bronić polskiego interesu narodowego. Przestańcie okradać rolników, przestańcie łupić konsumentów, a oni szybko znajdą wspólny język i polski stół będzie zastawiony i zdrowo, i bogato. Tak naprawdę problem jest jednak znacznie głębszy. Unia Europejska przestaje nas traktować jak ludzi, a coraz bardziej zaczyna traktować nas jak jakąś hodowlę. Obecnie jesteśmy na etapie projektowania, jaką paszę wprowadzić, żeby wydajność z niewolników była jeszcze wyższa. To są działania Unii Europejskiej i oni to wprowadzą. Prędzej czy później możemy się spodziewać jakiejś dyrektywy, która tak jak z biokomponentami w paliwach będzie wymagała od zawartości mąki również dodatku z mączki z robaków. No w tej chwili mamy w Polsce jedną firmę produkującą białka pochodzenia owadziego, no ale przecież to jest firma, która zajmuje się produkcją karmy dla zwierząt i paszy dla bydła. Jeśli tak dalej pójdzie, no to z czasem instytucje takie jak Sanepid i nakładane kary dokończą tego dzieła. Na koniec chciałbym zwrócić uwagę na rozmach, z jakim to szaleństwo jest promowane. Mamy gości w telewizjach śniadaniowych, którzy pokazują, jak się zachwycają, jakie to jest dobre. Mamy w polskich supermarketach trudno jest kupić najbardziej popularny polski płyn do mycia naczyń, trudno jest kupić kosmetyki jednej z najbardziej znanych polskich firm. Nie uświadczysz polskiej flagi albo czapeczki biało-czerwonej przed świętem 11 listopada, ale stoisko z produktami wytworzonymi z owadów oczywiście stoi, mimo że mało kto zna kogokolwiek, kto by się zajadał tymi, pożal się Boże, łakociami. I tutaj wyjście z tej sytuacji jest po części również w rękach mediów, w rękach szanownych państwa, dlatego że o takich produktach można pisać i mówić, że są to produkty bogate w składniki odżywcze, że to jest ratunek dla głodujących, a można po prostu napisać, że to jest obrzydliwa, zrobaczała pasza dla ludzi. I tak właśnie rozpoczynają się wieki naprawdę mroczne. Dobranoc Państwu.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Dla formalności zapytam. Nie ma.
Szczęść Boże i ratuj się kto może.